Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, akurat ostatnio zdwojoną w zasadzie siłą wrócił temat właśnie szczepień, między innymi dlatego, że no, rozpoczęli szczepienia dzieci powyżej dwunastego roku życia. I, no i coraz więcej osób się pyta w ogóle, w jaki sposób te szczepionki zostały dopuszczone, kto za nie odpowiada i kto jakie odszkodowanie ma wypłacać, jeżeli coś by się stało. Jeżeli wystąpią te niepożądane odczyny poszczepienne. No i też przy okazji, w związku z faktem, że mamy w zespole kancelarii właśnie tutaj kolegę, który zajmuje się takimi tematami, właśnie odpowiedzialnością i odszkodowaniami za taki produkt leczniczy, a także dochodzeniem odszkodowań przed sądami dla naszych klientów, poprosiłem właśnie tutaj radcę prawnego Piotra Smykle. Zapraszam na odcinek. Piotrze, porozmawiajmy może generalnie o takim temacie, który wiele osób interesuje, czyli tak naprawdę związany z szczepionkami, natomiast tak naprawdę kto odpowiada za te szczepionki? Bo y, mamy tutaj trzy, powiedzmy, firmy takie główne, te Pfizera, Moderna i tak dalej, i tam AstraZeneca, tam i ten Johnson Johnson i tak dalej, czy powiedzmy te cztery główne, które są reklamowane przez media i przez polityków, no właśnie chyba my też niechcący zareklamowaliśmy przez chwilę, więc przepraszam.
Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson Johnson. No. To nie jest reklama, to po prostu jest informacja. Okej, dobra.
Więc mówimy na temat prawa, nie na temat tego.
Dobra. <laughs>
<laughs> Problem jest, kto odpowiada za te szczepionki. Słuchaj, mamy te N O P-y, czyli nie, niepożądane odczyny poszczepienne i w zasadzie kto za to odpowiada, bo słuchaj, szczepienia to nie są szczepieniami obowiązkowymi przeciwko koronawirusowi, one nie są na liście szczepień obowiązkowych, to są jakby szczepienia dodatkowe.
Mhm.
Więc kto za to odpowiada, jeżeli coś się stanie? Producent, Skarb Państwa, w ogóle fundusz miał jakieś chyba powstać. Właśnie, co z tym funduszem?
Ja w ogóle już zaczynamy, bo generalnie temat jest bardzo ciekawy, tym bardziej, że jeżeli ktoś samodzielnie próbuje zgłębić ten temat, to napotyka trochę tych artykułów z grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jest opisane, że no nikt nie chce, nie odpowiada, że to jest wszystko ryzyko.
A jak to wygląda od strony prawnej?
No, dwudziestego pierwszego grudnia została wprowadzona taka, znaczy Pfizer otrzymał zgodę w ramach procedury C M A.
No powiedz mi. Mhm.
I teraz już tłumaczę generalnie, o co chodzi. No bo jest trochę, jest trochę procedur, w których taki produkt, ten lek zostaje wprowadzony na rynek i są procedury takie krajowe, które u nas oczywiście występują w każdym innym kraju unijnym.
Właśnie, czym jest procedura C M A? Aha. Mhm.
Jest też procedura centralna i ta procedura polega na tym, że Europejska Agencja Leków opiniuje jakby wniosek danego przedsiębiorcy, który chce otrzymać pozwolenie na obrót takim, taką szczepionką we wszystkich krajach Unii Europejskiej.
Czyli co, czyli na...
To jedno pozwolenie po prostu na wszystkie kraje.
Aha.
To jest procedura centralna.
Czyli nasz minister zdrowia nawet nic nie miał do gadania na ten temat, tak?
Nie, nie, no nie, no bo generalnie to wszystko idzie przez, przez organy Unii Europejskiej, przez Europejską Agencję Leków, później Komisja Europejska podejmuje tak naprawdę decyzję i ta, ta, taka szczepionka zostaje wpisana do rejestru też unijnego tak naprawdę.
Mhm. E, więc, czyli rząd nas nie podejmował decyzji na temat właśnie tych szczepionek, nawet minister zdrowia nie wpisał ich do wykazu tych szczepień obowiązkowych, no to czy można tutaj mówić o odpowiedzialności chociażby Skarbu Państwa, jeżeli coś by się stało? Minister zdrowia czy tam rząd nie ma tak naprawdę do gadania na temat, jakie są szczepionki chyba.
Znaczy to, to właśnie zależy od tego, bo jest rozporządzenie unijne, które po prostu reguluje tę, tą całą procedurę, tą procedurę centralną dopuszczenia tej szczepionki.
Aha.
I teraz tak, są procedury takie skrócone, powiedzmy tak, w takim skrócie.
Mhm.
Jest to warunkowa procedura dopuszczenia w wyjątkowych sytuacjach.
Mhm.
I to jest właśnie ta procedura C M A. I ona jest regulowana właśnie tym rozporządzeniem i, i to rozporządzenie brzmi... To
Czyli to się robi na poziomie Unii Europejskiej, czyli to wprowadza komisja.
tak. I, i to jest rozporządzenie ustanowienia wspólnotowych procedur wydawania pozwoleń dla produktów leczniczych stosowanych u ludzi i do celów weterynaryjnych i nadzoru nad nimi oraz ustanowienie Europejskiej Agencji Leków. I to jest rozporządzenie, to znaczy, że bezpośrednio nas obowiązuje, no bo jest prymat prawa unijnego w naszym kraju, prawda?
Długa nazwa. Mhm.
Są też oczywiście odpowiednie dyrektywy, no ale jest to rozporządzenie i Pfizer złożył wniosek właśnie na początku grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, żeby w tej przyspieszonej procedurze, żeby zostało dopuszczone. I to generalnie jest na rok, jeżeli jest wydawana zgoda. I Pfizer obecnie to ma, Moderna na początku bodajże dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku otrzymała zgodę AstraZeneca, no i tam później Johnson and Johnson. I to dotyczy oczywiście konkretnej kategorii wiekowej. I ta procedura w żaden sposób, mimo że ona jest przyspieszona, w żaden sposób nie wyłącza odpowiedzialności producenta.
Mhm.
I to wynika też z tego rozporządzenia, bodajże to był artykuł chyba piętnasty, że to nie wpływa na odpowiedzialność cywilnoprawną czy karną producenta takiego leku. Więc tutaj...
No dobra, ale załóżmy, że tutaj coś się stanie, generalnie, tak powiedzmy, taka osoba zaszczepiona. Jak ma chodzić o odszkodowania? Czy tutaj w tym momencie od Komisji Europejskiej, od Unii Europejskiej, od, czy od producenta?
Tak, bo ja powiem w ten sposób.
Jak to wygląda?
No generalnie jest, widziałem bardzo dużo artykułów, gdzie wskazuje się, że to Skarb Państwa powinien odpowiadać. No na ten moment, gdy te szczepienia nie są obowiązkowe, tylko tak naprawdę jest to na zasadzie konferencji, tak? No, że warto by było, że no będą jakieś zmiany, będą jakieś zobowiązania, ale to jest na, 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 na zasadzie będą, tak?
A to, to Piotrze nie wie, że u nas w Polsce przecież najwyższym źródłem prawa jest konferencja prasowa?
No jeszcze, jeszcze nie da.
<laughs>
<laughs>
No tak jest.
Nie potrafię tego jeszcze załapać.
Konferencja, rozporządzenia tuż pod konferencją, niżej ustawy, a na samym dole konstytucja.
No, no. No dobrze, no. <laughs> Natomiast abstrahując od tych źródeł prawa, jeżeli chodzi o konferencję, no to, <laughs> no to na razie nie jest to obowiązek, zatem no nie ma tutaj tego nakazu ze strony państwa. Wstępnie, tak, o jakiejś odpowiedzialności Skarbu Państwa na zasadzie słuszności, ale raczej w przypadku, gdyby to był nakaz, no bo to byłby nakaz, tak, gdyby było obowiązkowe, no to wtedy by była odpowiedzialność Skarbu Państwa yy, na zasadzie słuszności albo poprzez wydanie jakiegoś aktu, który by nakazywał, tak, no to wtedy.
Gdyby było szczepienie obowiązkowe, tak. Tak.
Obecnie natomiast ja bym upatrywał tej odpowiedzialności u producenta na podstawie przepisów dotyczących odpowiedzialności za produkt niebezpieczny.
No dobra, to jak mamy pozwać takiego Pfizera?
No, jest odpowiedni podmiot odpowiedzialny, który jest po prostu na terenie, może być Unii Europejskiej, bądź na, na terenie naszego na przykład kraju, który, którego będzie można pozwać.
Mhm.
No, te przepisy są tak skonstruowane, żeby niby nie wyłączać tej odpowiedzialności tego producenta, czy też importera, no bo mogą być różne szczepionki, prawda?
Mhm.
No bo jest obecnie na, na takim etapie opiniowania Sputnik, prawda, rosyjski, więc tutaj w ogóle będzie to na zasadzie, że spoza Unii Europejskiej, tak, bo może być taka sytuacja. Więc yy, natomiast no, wtedy producent na pewno będzie bronił się przed tym, no to jest odpowiedzialność generalnie na zasadzie ryzyka, czyli tutaj nie wykazujemy, nie musimy wykazać winy, tylko po prostu szkodę, adekwatny związek przyczynowy yy, i to, no, no tą wadę, tak, tego produktu w zakresie, czy to jest ta szkoda, czy, czy coś było z tym produktem nie tak.
Mhm.
Natomiast producent może się uwalniać od tego i czy to poprzez tak zwane przesłanki egzoneracyjne, tak, czyli wyłączna wina poszkodowanego, wyłączna wina osoby trzeciej, siła wyższa.
No dobra, ale jak tutaj możemy mówić o przypadku szczepienia, taką szczepionką Pfizera, o wyłącznej winie poszkodowanego?
No dlatego mówię, że generalnie są takie przesłanki, że producent może walczyć, prawdopodobnie to nie zaistnieje, natomiast no ja mówię o, raczej o, o takich prawnych możliwościach, to kwestia jest dostosowania stanu faktycznego. Może się też, z tych przepisów też wynika, że producent może e, powoływać się, że na ten dzień, kiedy ta szczepionka była dopuszczona do obrotu, nie było żadnych pod względem wiedzy naukowej e, przeciwwskazań do tego.
A to teraz zmierzamy do kolejnego pytania, bo skoro na ten dzień pod względem wiedzy naukowej nie było żadnych przeciwwskazań i w zasadzie to czy to już nie jest eksperyment medyczny w tym momencie?
No, ja sobie nawet otworzę.
A osoba, która jednak przyjmuje taki pre- preparat, który przyjmuje taki produkt leczniczy, to chyba powinna wiedzieć o możliwych przeciwwskazaniach.
Nie, no nie, nie jest to, nie, no to,
Więc wyłączenie odpowiedzialności na producenta na zasadzie, że na w świetle wskazania wiedzy medycznej to nie było możliwe, to moim zdaniem to nie wyłącza jego odpowiedzialności, nie?
nie, no to nie jest, to nie jest eksperyment medyczny, ponieważ jest to uregulowane inną procedurą. No tutaj mamy procedurę dopuszczenia do obrotu i to nie jest tak, że nie ma żadnych badań, tak, przeprowadzonych.
Mhm.
Po prostu są badania przeprowadzone na danych grupach, tak, wiekowych, danych ludzi, tak, i są już scharakteryzowane skutki uboczne, jakie mogą wystąpić. Masz podane te skutki uboczne, są ulotki producenta i tak dalej, i tak dalej.
No tak, ale na przykład możemy nie wiedzieć, że jesteśmy na przykład uczuleni na jakiś dany składnik tego, albo na przykład czy nie mamy przeciwwskazań, czy nie jesteśmy na przykład w tej grupie.
No dlatego, dlatego w tej procedurze genera- u nas jest przynajmniej w ten sposób, że podajesz, aha, w sensie, że nie wiesz, że cięcie.
Oczywiście, bo możemy nie wiedzieć, że mamy jakieś powiedzmy przeciwwskazania do stosowania tej szczepionki.
Jest ona rok tylko, nie?
To teraz tak.
Jakby nie patrzeć. Nawet nie cały rok. <laughs> Pół roku.
Rok, to jest rok, tak, jest warunkowo dopuszczona, może to być ona przez to wydłużony ten okres. Problem w tym, natomiast, natomiast generalnie z tych przepisów wynika, że wydając warunkową zgodę na dopuszczenie takiego leku do obrotu, ten Pfizer czy też ta Moderna dostają na głowę inne zobowiązania.
A co sobie jeszcze sobie?
To nie jest tak, że oni sobie dopuszczają i zostawiają to, tak? Tylko no, muszą przeprowadzać dalej badania, e, sprawdzać, e, jak funkcjonuje ten lek, tak? Mają też obowiązek prowadzenia rejestru na zasadzie pharmacovigilance, bodajże jest tam, e, więc to, to, to nie jest tak, że ta, ta szczepionka jest dopuszczona, ona sobie tam jest.
Mhm.
Kwestia, ale wiem, do czego zmierzasz, bo zmierzasz do tego, no co się stanie, jak już wystąpią takie, takie odczyny. No, droga jest utrudniona, tak? No bo generalnie e, nie dość, że podpisujesz po drodze szereg oświadczeń, przy, wskazuje dalej, że szczepienie nie jest obowiązkowe, tak?
Mhm.
Podpisujesz wiele oświadczeń, że się, że się zgadzasz. Podajesz w dokumentach, jakie masz ewentualnie uczulenia.
No ale może by, ale może być, możesz być pod wpływem błędów wnosi takie oświadczenie, tak.
Możesz nie wiedzieć, oczywiście. Możesz nie wie-, mo-, możesz nie wiedzieć, właśnie. Więc wtedy no, należałoby uderzyć nie, ty, nie tylko co do producenta, tak?
Mhm.
Ale trzeba by było sprawdzić, co się działo w tej Europejskiej Agencji Leków.
Czyli tak naprawdę mam dwa podmioty. Możemy poznać i producenta, i
No. Europe-, no, Europejską Agencję Leków, Komisję Europejską, no jeszcze jakby no, ten temat nie był pod wokandą, tak?
leków.
No ale podejrzewam, że te dwa, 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 dwa podmioty mogłyby również odpowiadać. Tym bardziej, że jest możliwość przez osobę indywidualną pozwania organów unijnych.
Ale mogą to zrobić przed polskim sądem? Tak normalnie idziemy sobie do sądu?
No nie, no nie, no to się odbywa przed Sądem Generalnym. To jest tam organ Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, tak, Trybunału Sprawiedliwości.
Czy, czyli taki powiedzmy Kowalski ma troszkę...
Więc tak, to toczy się w języku francuskim, więc je parle français, <laughs> je m'appelle Pierre, no.
Czyli tak e, pewne to jest ograniczenie dla osób, które chciałyby dochodzić roszczenia. A powiedz mi, mieliśmy generalnie kiedyś była takie zapowiedzi, konferencje prasowe te słynne na temat funduszu generalnie polskiego, który miał właśnie...
Zdecydowanie jest to ograniczenie. Mhm. No miał wejść na początku maja, natomiast dalej jest to wszystko w fazie opracowania. Jak sprawdzałem na stronie Rządowego Centrum Legislacji, obecnie bardzo dużo podmiotów się wypowiadało, po prostu opiniowało ten projekt ustawy.
O, czyli jednak może brać udział w konsultacjach społecznych, ale nie tak jak rozporządzenie, że zamkną ci biznes z dnia na dzień bez żadnych konsultacji, albo dadzą ci dwie godziny tylko na konsultację, jak w przypadku zamknięcia sklepów meblowych, tak było w październiku zeszłego roku.
Państwo.
Pa, e, z kartonu.
No, więc dlatego no tutaj, tutaj było bardzo dużo tych podmiotów, które się wypowiadały. Chodzi o to, że jest ograniczone odszkodowanie do stu tysięcy złotych w tym projekcie i ono dotyczy takich przypadków, gdzie mm, najniższe w ogóle odszkodowanie to jest trzy tysiące złotych i ono jest w sytuacji, gdy e, jesteś pod obserwacją na sorze w związku ze wstrząsem anafilaktycznym, bądź jest potrzeba hospitalizacji krótkiej.
Mhm. Ale przepraszam, ale trzy tysiące złotych to jest dużo, dużo mniej niż sądy najniżej zasądzają.
Tak.
Wiesz co, ja się nie spotkałem w swojej praktyce z mniejszymi zadośćuczynieniami niż pięć tysięcy złotych.
No widzisz, no tak to wygląda, więc ale no kwestia, no masz wstrząs anafilaktyczny, siedzisz sobie na sorze i Masz podstawę do dostania trzech tysięcy złotych. Oczywiście tam w tym projekcie ustawy jest, że jeżeli toczy się postępowanie przed polskim sądem, tak, w związku z tym odszkodowaniem, czy to jest zadośćuczynieniem, to wtedy to, to postępowanie albo nie jest wszczynane, albo jest umarzane.
Mhm. Mhm.
Więc generalnie już tutaj jest taka odniesienie się do tego, że jest podejrzewane, że te, te po prostu sprawy trafią na wokandę sądów z pominięciem tej całej drogi, tej skróconej drogi, która, która ten fundusz ma jakby prezentować, tak jakby choćby przy wojewódzkich komisjach, tak, o, o zdarzeniach medycznych, ale do tego dojdziemy.
Tak. Ale powiedz mi, ale by można pójść taką chyba ścieżką, że najpierw toczy się postępowanie z tego funduszu, uzyskuje się to minimalne to odszkodowanie, ale potem chyba można wnieść e, o wyższą kwotę tego zadośćuczynienia do sądu, czy tam jest zrzeczenie się roszczeń.
Natomiast nie widziałem w projekcie ustawy takiego zrzeczenia się roszczeń.
Mhm. Czyli na chwilę obecną, jeżeli chodzi o ten plan, stan projektu, ten, który jest opiniowany, nie ma zrzeczenia się roszczeń. Nie wiemy jeszcze, jak to wyjdzie w przyszłości, bo to wiadomo, pomiędzy projektem a wersją, powiedzmy, uchwaloną i e, jaka będzie ustawa, to, to może wiele się bardzo zmienić.
Mm.
Natomiast no, faktem jest,
Może w ogóle nie wyjść. A jeszcze jest kwestia taka, ponieważ ym, zastanow- pojawiły się artykuły, że rząd nie chce wziąć na siebie odpowiedzialności za te szczepionki. I, i była mowa, była mowa o jakichś umowach, które mogłyby łączyć rząd polski z tymi przedsiębiorcami, tymi producentami tych szczepionek.
on za nic nie chce wziąć odpowiedzialności.
Jest pewna taka, taka, takie miejsce do zastanowienia się, ponieważ jest taki artykuł, który mówi o awaryjnym dopuszczaniu. On tam nie ma takiego sformułowania o awaryjnym dopuszczaniu do obrotu, bo generalnie takim sformułowaniem to jest w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
F D A się posługuje, oni mają taką procedurę. Natomiast jest taki, jest taki przepis, z dyrektywy przynajmniej, który był implementowany do, do naszej ustawy, że państwo z pominięciem jakby tych, to w skrócie oczywiście mówię, że państwo z pominięciem tych całych procedur związanych z tą dyrektywą, nie mówię o tym rozporządzeniu, z tą dyrektywą taką związaną z dopuszczeniem do obrotu, państwo, tak, państwo po prostu sobie podpisuje taką umowę z producentem, przy czym musi zagwarantować zwolnienie takiego producenta z odpowiedzialności cywilnoprawnej i administracyjnej.
Dyrektywa ogólna.
I tutaj jest dosyć tak enigmatycznie to sformułowane w związku ze skutkami wprowadzenia tego, tej szczepionki. I teraz niektórzy, jest bardziej rozbudowany, natomiast niektórzy specjaliści, którzy się wypowiadali, że to dotyczy tylko kwestii takiego, że no w związku z tym, że to jest takie dopuszczenie awaryjne, to że wtedy to nie jest czyn bezprawny. Ale ten przepis tak brzmi dosyć enigmatycznie dla mnie.
Aha.
Czy to nie chodzi bardziej o skutki też tych szczepień w zakresie, w jakim została ta umowa zawarta? I teraz mamy kolejny problem. Czy umowa zawarta między producentem a państwem polskim obowiązuje innych obywateli?
No to trzeba było się z nią zaznajomić. Ja bym na przykład złożył wniosek o udostępnienie informacji publicznej, ale gdzie go kierować? Chyba do prezesa Rady Ministrów, żeby udzielił informacji, czy takie umowy zostały.
Wydaje mi się, że do ministra zdrowia.
Do ministra zdrowia trzeba byłoby takie.
Yy, bo...
A, tylko że jest taki problem. My się już z ministrem zdrowia sądzimy, w związku z tym, że on nie udziela informacji publicznej, nie odpowiada na takie wnioski.
Aha.
Poszło już jeden generalnie skarga do W S A właśnie na bezczynność ministra zdrowia przy udzielaniu właśnie informacji publicznej, jedna, a drugiej poszedł wniosek o ukaranie ministra zdrowia za to, że no tutaj Akt nawet nie przekazał.
Ja w mediach zauważyłem jeden artykuł, że nasz, nasze państwo polskie nie chce ujawniać treści tych umów, jakby zasłaniając się tajemnicą przedsiębiorstwa. Pewnie chodzi o...
A przepraszam, jaka tajemnica przedsiębiorstwa? No to jest generalnie, to jest podmiot publiczny, to jest yy, obywatel...
Nie, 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 ja mówię o tajemnicy przedsiębiorstwa tych Pfizera na przykład, chodzi o cenę, tak?
A Pfizera.
Tylko no, i to, a, nie, ale mogliby to, nie wiem, zanonimizować, wyciąg, z, no dokładnie tak, więc dlatego...
Ale, ale mnie nie interesuje tajemnica przedsiębiorstwa Pfizera. Z... Wygumkować, no. no. No tak samo jak my publikujemy wyroki, powiedzmy tutaj na naszym fanpage'u, no to przecież dane tych osób, które uczestniczą w tych postępowaniach, są wymazane.
Mhm.
To zajmuje dosłownie minutę, nawet mniej.
Natomiast no ja nie mam oczywiście takiego stanu faktycznego nakreślonego, że ja wiem, jakie są umowy, jaka jest ich treść, zatem domyślnie ja nie mówię o odpowiedzialności Skarbu Państwa na ten moment, natomiast no wiadomo, że jak są jakieś umowy, jakieś umowy z konkretnymi postanowieniami, to wtedy to, to o czym teraz mówimy, się po prostu zmieni, że będzie można z tym Skarbem Państwa walczyć, ale obecnie to uderzyłbym w Europejską Agencję Leków, uderzyłbym w Komisję Europejską, uderzyłbym w producenta tak samo, natomiast no generalnie wydaje mi się, że to jest dosyć skomplikowane ze względu na to, że kodeks cywilny no, pozwala się temu przedsiębiorcy no jakby wyłączyć, wymigać, wymigać po prostu.
Mhm. Wy, wymigać. Yy, czyli w zasadzie paradoksalnie łatwiejsze byłoby tak naprawdę pozywanie przed tym Trybunałem Generalnym.
Nie, tu, nie, tu jest, tu, tu jest trudno powiedzieć o tym, co, że łatwiejsze, bo generalnie to będzie bardzo trudne.
No będzie bardzo trudne, ale z drugiej strony oni płacą w euro.
<laughs> No tak, płacą w euro.
<laughs> Więc te będzie lepsze.
A jeszcze jest jeden taki temat. Pod koniec maja Pfizer otrzymał zgodę na szczepienia w grupie osób dwanaście piętnaście. I dlatego się zaczynają szczepienia od siódmego czerwca, więc to też widać, że to nie jest też wprowadzane w ten sposób, prawdopodobnie, tak?
No i dlatego teraz...
No bo pokazana jest pewna droga. W sensie, że nie ma umów, które od razu by wrzucały tych ludzi, żeby byli szczepieni, że tam są jakieś wyłączenia odpowiedzialności, bo ja staram się tonować, tak?
Mhm.
Tutaj jednak widać, że to jest zrobione zgodnie z procedurą. Czy ta procedura, która jest uregulowana w rozporządzeniu, jest właściwa, czy była właściwie przeprowadzona, to jest kwestia na ewentualne postępowanie, gdy będziemy szukać dziur w całym.
Mhm.
Natomiast ta procedura jest zachowywana, która jest w rozporządzeniu, czyli że najpierw mamy dopuszczenie, prawda, danej kategorii, danego, danej szczepionki.
Mhm.
Tutaj mamy pod koniec maja właśnie Pfizera w trybie warunkowym, który jest też uregulowany i następnie od siódmego czerwca mamy te szczepienia.
Mhm.
Więc no, gdyby było wcześniej, prawda, gdyby te szczepienia były wcześniej przed dopuszczeniem, to wtedy trzeba by było szukać na jakiej podstawie.
Mhm. A właśnie, Piotrze, a propos szczepień, a jak oceniasz możliwość zwolnienia pracownika z tego tytułu, że nie jest zaszczepiony szczepionką, która nie jest obowiązkowa?
Ja uważam generalnie, że Jeżeli chodzi o zwykłe warunki pracy, jeżeli chodzi o zwykłą taką pracę, czyli nie wiem, może nie w warunkach biologicznych, w laboratoriach czy w pracy z wirusami, powiedzmy, tak, no to jeżeli nie ma takiej szczególnego rodzaju pracy, to nie, to nie, uważam, że nie, no szczepienia nie są obow- no szczepienia nie są obowiązkowe, zatem dlaczego nie?
Mhm. Czyli kasjerkę czy można zwolnić ze sklepu za to, że się nie zaszczepi? A sprzątaczkę? O, ochroniarkę, czyli nie.
No, znaczy, dlaczego tak? Dlaczego zwalniać? W sensie nie można, no, ale się poplątliwałem.
A jak byś ocenił takie zachowanie pracodawcy, który na przykład pod groźbą zwolnienia nakazuje się szczepić, powiedzmy, osobom, które nie mają kontaktu z tym środkiem biologicznym?
No to jest naruszenie praw pracownika i, i, i jeżeli by doszło do, abstrahując od innych tak kwestii, jak związanych z mobbingiem, tak, bo tutaj mogą dochodzić takie, no,
Ja, ja uważam, że to jest mobbing na przykład. Jeżeli umowa trwa i, i pracodawca zapowiada ci, że masz się zaszczepić albo cię zwolnię i to zaczyna powtarzać tak dalej, że zaczyna stosować tą presję psychiczną, to jest klasyczny mobbing.
no, no to mamy do czynienia z, tak,
A mobbing w Polsce, proszę Państwa, jest przestępstwem.
wydawania pozwoleń dla produktów leczniczych stosowanych u ludzi do celów weterynaryjnych i nadzoru nad nimi oraz ustanowienie Europejskiej Agencji Leków.
Mhm.
No, no i no to takie to długie, no i nie da się tego, wiesz, z pamięci zrzucić niestety.
Dużo.
To jest akurat rozporządzenie z dwa tysiące pierwszego roku.
No jasne. O.
No ale zaczynamy.